Hey! Ho! Stand up, stand up if you love football!
Inazuma Eleven.
Hey!
Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Po meczu z królewskimi znam już nasze słabe strony. I właśnie dlatego...
My też je znamy. Wiadomo, że chodzi o siłę i wytrzymałość. E, przepraszam, chłopaki, czy to was uraziło?
Nieważne, Mark, jakie wyciągnąłeś wnioski?
Max ma rację. Brak wytrzymałości to spory problem, dlatego opracowałem nowe ustawienie.
A?
Zaczerpnąłem to prosto z notesu swojego dziadka.
Co? Dlaczego nie gram jako wysunięty napastnik?
Ciesz się, że w ogóle jesteś w drużynie, dezerterze.
Hm. To, co zrobiłem, to było strategiczne wycofanie się.
Mm.
Hej, kapitanie!
Ha? Co takiego?
Dlaczego nie ma z nami Axela? Przecież go potrzebujemy.
Słuszna uwaga. W końcu jedyna bramka, jaką udało nam się zdobyć w całym spotkaniu, była jego dziełem.
Nikt inny z naszego zespołu nie był w stanie nawet zbliżyć się do piłki.
Bo źle rozegraliśmy ten mecz. Pokażę wam, na czym polega piłka nożna!
Wyluzuj hmm? trochę, Kevin.
Nie spinaj się tak bardzo.
Axel powiedział, że więcej z nami nie zagra.
Niby tak, ale różnie może być.
Mark, ty też nie wierzysz w zespół bez niego?
E, to nieprawda.
Musimy sami być w stanie wygrywać swoje mecze. Uwierzcie, że potrafimy!
Słuchajcie, przyprowadziłam gościa. O! Co taka zmuła? Co się stało?
E, nie, nic takiego.
No dobra, to wejdź.
A?
Co tak śmierdzi?
Po co przyprowadziłaś tutaj tę dziewuchę?
Ona chce wam coś powiedzieć.
Wasze zwycięstwo z królewskimi ocaliło wasz klub przed likwidacją.
Fajnie! I teraz będziemy rozgrywać coraz więcej spotkań, nie?
Wiem już nawet, z kim rozegracie kolejny mecz.
Co? A kiedy go zagramy? Strzał masakra!
Jude, dajesz! Jude, słyszałeś najnowsze wieści o gimnazjum Raymona?
Nie, a co z nimi się dzieje?
Po naszym meczu po całym kraju zaczęły krążyć głupie plotki, że to niesamowicie silna drużyna. Nasi wrogowie mówią, że Raymond nas zmiażdżyli i doprowadzili do płaczu.
Niech mówią, co chcą. Wykonaliśmy zadanie i tyle. Tak jak chciał nasz trener.
Niby masz rację. Ale teraz setki szkół ustawiają się w kolejce, by rozegrać mecze towarzyskie z drużyną Raymona.
Ta?
Myślisz, że powinniśmy się temu bliżej przyjrzeć?
Spoko, już o tym pomyślałem. Wysłałem tam naszego szpiega. Hmm.
To doskonała wiadomość! Niedługo czeka nas kolejny mecz!
Wszystko zaczyna się układać.
Możemy znowu zagrać i zdobyć więcej doświadczenia. Ekstra!
I tym razem to ja będę gwiazdą boiska.
A ja rozgromię wszystkich przeciwników. <laughs>
Może najpierw wysłuchacie tego, co chcę powiedzieć.
O, przepraszamy. No to kto będzie naszym przeciwnikiem?
Liceum Czarnej Magii. Spotkanie odbędzie się za tydzień.
Liceum Czarnej Magii?
Pierwszy raz o nich słyszę.
Oczywiście to wcale nie będzie zwykły mecz towarzyski.
To znaczy?
Jeśli przegracie, wasz klub piłkarski zostanie rozwiązany.
Ugh, znowu to samo.
Ale jeśli wygracie, umożliwię wam występ w turnieju strefy futbolu.
O!
Liczę, że dacie z siebie wszystko.
Turniej strefy futbolu! Jeśli byśmy w nim zagrali...
Ale fajnie, ten turniej wyłania najlepszą szkolną drużynę piłkarską w kraju!
Tak! Wyobraźcie sobie, jak fajnie byłoby w nim wystąpić!
A jeszcze niedawno nawet nie mogliśmy o tym pomarzyć.
Nie świętujmy za wcześnie. Musimy wygrać kolejny mecz, zanim będziemy mogli rozmawiać o tym turnieju.
To żaden problem. Do roboty! Nie możemy pozwolić sobie na przegraną. Zaczynamy trening!
Tak!
Wspomniałaś chłopcom, jakie trudne przed nimi wyzwanie?
W sumie to nie widziałam takiej potrzeby.
No, skoro tak mówisz.
O, wielkie nieba! Jeśli nie zagracie z nami meczu towarzyskiego, rzucimy na was klątwę. Powinniśmy potraktować to poważnie?
Liceum Czarnej Magii to bardzo dziwna szkoła, którą otacza tajemnica. To będzie bardzo interesujący rywal.
Dawaj tę piłkę!
Hej, Dragonfly, to był ewidentny faul!
Ej, Kevin, zwolnij!
O co ci chodzi? Co jest grane?
Jak mogłem spudłować?
Stary, tym razem przesadziłeś. Nie możesz tak grać.
Zostaw mnie!
Hej, Sylwia!
Chcesz, żebym ci udzieliła wywiadu?
Nie dzisiaj. Przyszłam, żeby poobserwować trening. Od ostatniego meczu jestem wielką fanką jedenastki Raimon. Uwielbiam patrzeć, jak wkładają serce w każdy swój ruch na boisku.
No pewnie, dzięki za twoje wsparcie.
Ale widzę, że dzisiaj trochę im brakuje ducha walki. Mam rację?
Tak. Kevin chce się rozwinąć przed kolejnym meczem i jest sfrustrowany brakiem postępów.
Kolejnym meczem? Fajnie, a z kim grają?
Z Liceum Czarnej Magii.
Co takiego? O!
A? Co się stało?
Sylwia, nigdy wcześniej o nich nie słyszałaś? Przecież o tej szkole krąży mnóstwo przerażających opowieści.
Przerażających? W jakim sensie?
Znasz jakieś? Co w nich takiego strasznego?
Jedna z historii głosi, że po grze przeciwko temu liceum wszyscy zawodnicy pewnej drużyny się rozchorowali.
Że co?
Rozchorowali się?
A co w tym strasznego? Najprawdopodobniej złapali od kogoś zwykłe przeziębienie.
Bez żartów!
Kiedy ci goście przegrywają mecz, pojawia się zimny wiatr, który wieje, aż mecz zostaje odwołany. A kiedy rywal próbuje strzelić im bramkę, całej jego drużynie kamienieją nogi.
Nigdzie się nie ruszysz.
Przepraszam, ale muszę skoczyć na siusiu.
O, może coś w tym jest.
Nie kupuję tego. A ty, kapitanie?
Pewnie, że nie. To tylko plotki.
No nie wiem, może zadzwonimy po Axela?
Ja też o tym pomyślałem.
Co wy znowu z tym gościem? Nie traktujcie go jak bohatera, to ja zapewnię wygraną w tym meczu. Jestem bardzo dobrym napastnikiem.
I to jest właśnie duch walki. Ciągle tylko Axel i Axel, jakby był jedynym napastnikiem na świecie.
Wszystko będzie dobrze, jeśli wszyscy będziemy dawać z siebie wszystko, prawda?
Jak najbardziej.
Ale gdyby Axel nam nie pomógł w naszym ostatnim meczu, nawet nie bylibyśmy drużyną. Nie zapominajmy o tym. Nie byłoby nas tutaj.
Kapitanie, poza tym sam powiedziałeś, że nie możemy przegrać tego meczu. A Liceum Czarnej Magii to przerażający przeciwnik, więc myślę, że...
Chłopaki, jeżeli będziecie wierzyć w te głupie plotki, nic nie osiągniemy.
Właśnie!
No to ruchy, trenujemy!
Tak jest!
Au, au, au! Oż ty! No dawaj!
Wiedziałem, że cię tu znajdę.
A? Hej, Nathan!
Widzę, że zmieniłeś plan treningu.
Tak. Przeszedłem do kolejnego etapu. O, dziękuję!
Kevin robi się coraz bardziej zniecierpliwiony.
Tak. Nigdy nie sądziłem, że ma w sobie tyle zacięcia. Kto by pomyślał?
Rozumiem, dlaczego dzieciaki widzą w Axelu wielkiego bohatera. Kiedy zobaczyłem ten jego strzał, pomyślałem, że musimy go zwerbować. Ale zdałem sobie też sprawę, że cały czas muszę nad sobą pracować.
Byłoby super, gdyby wszyscy myśleli tak jak ty, Nathan.
Ale to ty jesteś kapitanem, to ty powinieneś ich do tego natchnąć, prawda?
W sumie chyba tak. Powiem im tak. Łatwo jest myśleć, że obecność Axela w drużynie rozwiąże nasze problemy, ale zapominacie, że w meczu gra jedenastu zawodników, a nie jeden. Dlatego chcę wam powiedzieć, że więcej nie poproszę Axela, by do nas dołączył. Jeśli sam się na to zdecyduje, to w porządku, ale nic na siłę. Damy radę. Huh? Hej, to Axel! Szpital? Gdzie on jest? Daję głowę, że gdzieś się tu zaszył. A może jednak poszedł na inne piętro? Ha?
E, a co ty tu...
A ja, no wiesz... E, e.
Mark, a co ty tu robisz?
E, e, zobaczyłem, jak tu wchodzisz i no wiesz... E, pomyślałem, że jesteś chory i że pewnie dlatego tak nagle wycofałeś się z wyczynowego sportu. Ale nie ma sprawy, nie chcę cię znowu namawiać, żebyś do nas dołączył słowo. Nie śledziłem cię, żeby cię o to prosić. Po prostu się o ciebie martwię i tyle. Ale wiem, że nie powinienem był tego robić. Chciałem tylko powiedzieć... Przepraszam! Huh? Tak w ogóle, kogo tu odwiedzasz?
Młodszą siostrę.
A, twoją siostrę?
Twoja bezpośredniość czasami mnie zaskakuje. Może wejdziesz?
E, e, dobra. A?
Ma na imię Julia i od wielu miesięcy jest w śpiączce.
A.
Opowiem ci całą historię, bo pewnie i tak inaczej się ciebie nie pozbędę.
E.
Moja młodsza siostra jest w tym stanie od zeszłorocznego finału turnieju strefy futbolu.
To był mecz między twoją szkołą i Akademią Królewską, prawda?
Tak. Julia była taka podekscytowana, nie mogła się doczekać tego meczu. Powiedziała, że będzie na trybunach, żeby nas dopingować.
Tak się cieszę, braciszku! Nie mogę się już doczekać! Proszę cię, jedną bramkę strzel dla mnie, dobrze?
Jasne, zrobię to dla ciebie.
Jej!
Wtedy po raz ostatni słyszałem jej śmiech i widziałem, jak się cieszy. Niestety w drodze na mecz, tuż przed pierwszym gwizdkiem, dowiedziałem się o jej wypadku.
A więc to dlatego.
Od razu pojechałem do szpitala. Mój tato tu pracuje i to kolejny powód, dla którego zmieniłem szkołę, ale głównie dla niej. Gdybym nie grał w piłkę, ten nieszczęśliwy wypadek nigdy by się jej nie przytrafił. Teraz nawet nie mogę myśleć o powrocie do sportu, dopóki ona tutaj cierpi. Nie ma mowy. Teraz już wiesz. Przysiągłem, że nie zagram, dopóki nie wybudzi się ze śpiączki. Ale czasami nie umiem się powstrzymać i dlatego wam pomogłem. Sam tego nie rozumiem. Moje ciało samo wyrwało się do gry.
Pewnie trudno ci o tym mówić, ale dzięki za szczerość. I przepraszam, że ostatnio tak ci się napraszałem. To było... nie na miejscu. I nie martw się, nikomu o tym nie powiem. Cześć.
A jak ci idzie z twoim klubem piłkarskim?
Dobrze, w przyszłym tygodniu gramy kolejny mecz. Twój gol stał się dla nas inspiracją. Wszyscy bardzo ciężko trenują. Dziękuję ci.
Ja, Celia Hills, melduję się jako menadżerka waszego klubu piłkarskiego. Oglądanie waszych treningów sprawiło, że chcę się zaangażować w to, co robicie. I wymyśliłam najlepszy sposób, by to zrobić. Posłuchajcie uważnie. Będę gromadzić informacje na temat waszych rywali i pomogę wam, jak tylko mogę. Mam nadzieję, że się zaprzyjaźnimy.
Będzie świetna!
Fajnie, witaj na pokładzie.
Ta dziennikarka
jest naprawdę nieźle wygadana, prawda?
No nie, no nie! Ha!
Widzę, że jak zawsze ciężko pracujesz.
O, cześć! Niestety nie idzie mi za dobrze. Strzelam i już widzę piłkę w siatce, a ta nagle mija bramkę. Chyba nie jestem jednak zbyt dobrym napastnikiem.
Ech.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa,
raz, dwa.
Kevin, tylko bardzo cię proszę nie przesadź. Nie chciałbym, żebyś złapał kontuzję.
Gadanie. Sam w końcu trenujesz z ciężką oponą, którą obrywasz w twarz.
<laughs> Coś ci powiem, Kevin. Bardzo się cieszę, że rozegraliśmy tamten mecz. Poczułem wtedy, że jesteśmy najprawdziwszą drużyną. Ty też to poczułeś?
Nie, po prostu poczułem się strasznie zazdrosny.
Zazdrosny o kogo?
O Axela, kogo innego.
Huh?
Tylko się pojawił, a cała drużyna zupełnie zmieniła swoje nastawienie. Nic dziwnego, że chłopaki koniecznie chcą go mieć w naszym zespole.
Huh.
A kiedy strzelił bramkę, nawet nie wiesz, jak bardzo chciałem być na jego miejscu.
Rozumiem cię.
Tak bardzo chcę być lepszy od niego. No i też chciałbym strzelać tak piękne bramki jak on.
To zacznijmy trening i opracujmy twój firmowy strzał. Wykorzystasz go przeciwko Liceum Czarnej Magii.
Żartujesz sobie? Przecież do meczu z nimi zostało nam tylko kilka dni.
To powinno cię jeszcze bardziej zmotywować.
Ech, wyćwiczenie takich strzałów jak Axela wymaga miesięcy.
Ale ty nie starasz się być Axelem Blaze, prawda? Ty jesteś Kevin Dragonfly. Rozgrywasz mecze po swojemu. Więc twoja technika musi być czymś, co umiesz tylko ty.
Muszę zacząć grać po swojemu. Masz rację, uda się! Opracuję własną technikę i będzie cudowna!
Ja!
Przygotuj się!
Kevin, było całkiem nieźle. Spróbuj jeszcze raz.
Dobra!
Cześć, jestem Nelly Raymond. Miło mi cię poznać.
O, cześć.
To chyba nie jest twoja normalna droga do szkoły. Wiem, że to trochę niegrzeczne, ale zdążyłam się już czegoś o tobie dowiedzieć i o twojej siostrze też. Wiem, czego potrzebujesz. Chcesz grać z tymi pseudopiłkarzykami, prawda? To właśnie dlatego tutaj sterczysz.
Zostaw mnie.
Naprawdę sądzisz, że porzucenie piłki zmieni to, co się stało z twoją siostrą? Chyba coś ci się pomieszało. Kto najbardziej chciałby, żebyś wrócił do piłki nożnej? Dobrze znasz odpowiedź.
Tak się cieszę, braciszku. Nie mogę się już doczekać. Proszę cię, jedną bramkę strzel dla mnie, dobrze?
Moja Julia...
Mhm. Przemyśl to wszystko.
Podjąłem decyzję. Nie ma mowy, że przegram z Axelem.
O, mamo!
Czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem.
Wydawało mi się, że widziałem smoka, który robiło tak.
Nie tylko ty, ja też go zobaczyłem.
Stary, to był genialny strzał.
Udało się. Opracowałem własną technikę.
Tak, jesteś wspaniały.
Brawo! Udało się!
Musimy znaleźć jakąś dobrą nazwę na ten strzał.
To musi być coś dobrego. I coś chwytliwego, może strzał smoka albo na przykład wykop Dragonfly'a. Co wy na to? Mi te nazwy się podobają.
Hej, to przecież Axel.
Co?
Cześć, Evans. Postanowiłem grać z wami.
Mówisz poważnie?
Tak!
Przed nami mecz z Liceum Czarnej Magii. Jesteśmy w niezłej formie. Dołączył do nas Axel. Kevin opracował własną technikę, ale rywal na pewno ma w zanadrzu kilka sztuczek. O nie! Czy to klątwa? Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Nadejście smoka! Ale będzie się działo!
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Marek Robaczewski. Dialogi Anna i Maciej Wysoccy. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Bartosz Martyna, Robert Kuraś, Michał Podsiadło, Milena Suszyńska, Maksymilian Rogacki, Kamil Kula, Katarzyna Łaska i inni.
When I walk right by your side, you don't know what to say.